W okresie pandemii mamy spadek jakości usług medycznych, w tym diagnostyki, ale nie jest tak, że zostaliśmy bez możliwości diagnozowania, podkreśla profesor Małgorzata Knaś, dziekan Wydziału Nauk o Zdrowiu Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży. Zapraszamy do wysłuchania materiału reporterskiego. Rak piersi jest najczęściej występującym nowotworem złośliwym wśród kobiet. Według danych Krajowego Rejestru Nowotworów ta liczba przekroczyła osiemnaście tysięcy przypadków rocznie. W ciągu ostatnich dekad wzrosła o około dziesięć tysięcy.
W przypadku kobiet dwadzieścia procent zachorowań na nowotwory złośliwe to jest właśnie nowotwór piersi,
Podkreśla profesor Małgorzata Knaś, dziekan Wydziału Nauk o Zdrowiu Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży.
czyli średnio co czternasta Polka choruje na e, tą przypadłość. E, jest to e, statystycznie e, pierwsza przyczyna zgonów u kobiet do sześćdziesiątego piątego roku życia, a najbardziej narażoną grupą jest grupa kobiet pomiędzy czterdziestym a pięćdziesiątym piątym rokiem życia. W związku z tym, no jest to, dotyczy to młodych osób, aktywne, pracujące, żyjące pełnią życia i no dobrze by było, żeby miały możliwość właśnie jak najlepszej diagnostyki. Są programy, które wspomagają diagnostykę przede wszystkim u, u osób, które wiadomo, że mają w wywiadzie rodzinnym y, nowotwór piersi i te osoby są y, kierowane na badania genetyczne, czy y, mają ten nowotwór piersi uwarunkowany genetycznie.
Zachorowaniem na raka piersi narażone są nie tylko kobiety genetycznie obciążone. Nowotworom piersi sprzyja nieprawidłowy styl życia.
U podstaw nowotworzenia w obrębie gruczołu piersiowego, który w dużej mierze jest gruczołem otoczonym tkanką tłuszczową, jest, są zmiany związane z właśnie tkanką tłuszczową. W związku z tym leży u podstaw otyłość, nadwaga. Sami możemy starać się zapobiec i profilakty-, wprowadzić profilaktykę raka piersi, właśnie wykonując ćwiczenia, zwiększając swoją aktywność fizyczną, jak również zmieniając dietę na dietę bogatą w warzywa, dietę bogatą w owoce, co za tym idzie w antyoksydanty, wolne rodniki, czyli wszystkie te substancje, które wspomagają naszym komórkom walkę z procesami nowotworzenia.
Panowie również chorują,
Panowie również chorują, jest to niewielki odsetek, ale nasze ciało jest tak zbudowane zarówno płci żeńskiej, jak i płci męskiej, że obydwie płcie posiadają gruczoł piersiowy. W przypadku kobiet jest on lepiej rozwinięty ze względu na macierzyństwo i wykarmienie potomstwa. U panów nie ma takiej potrzeby, jeśli chodzi o naturę, ale gruczoł piersiowy jest, tkanka piersiowa jest i ona również może podlegać procesowi nowotworzenia i rakowacienia. W związku z tym statystyki mówią, że stu panów na dwanaście tysięcy kobiet. To mniej więcej tak się przedstawia. No rzeczywiście pani, mówię o zachorowaniach. sto przypadków chorych gruczołów piersiowych u mężczyzn w stosunku do w tym samym czasie dwunastu tysięcy zachorowań na tą chorobę u kobiet. No, jest to znacząco niższa wartość, ale jest i panowie też powinni pamiętać o tym, że jakiekolwiek objawy właśnie stwardnień, grudek wyczuwalnych powinny być stanem alarmującym do tego, że w pierwszej kolejności najbardziej nieinwazyjne badanie, jakim jest badanie U S G, umówić się, zrobić U S G gruczołu piersiowego i sprawdzić, czy jest to jakieś zwapnienie, czy zaczyna się proces nowotworzenia.
Takim podstawowym badaniem, które może wykonać każda z nas, to jest oczywiście samo badanie piersi.
mówi Martyna Turowska, asystent na Wydziale Nauk o Zdrowiu.
Samo badanie piersi powinno się wykonywać raz w miesiącu, najlepiej dwa tygodnie od wystąpienia krwawienia miesiączkowego. U kobiet niemiesiączkujących raz w miesiącu, najlepiej w ściśle, w ściśle określony dzień, czyli na przykład piątego dnia każdego miesiąca. Oczywiście poza samym badaniem również są programy profilaktyczne, na przykład profilaktyka mammograficzna, którą objęte są kobiety w wieku pięćdziesiąt do sześćdziesięciu dziewięciu lat i badanie takie wykonuje się co dwa lata. Na chwilę obecną nawet nasz, w naszym łomżyńskim szpitalu można się zapisywać na badania mammograficzne. Może te kolejki są tam troszkę wydłużone ze względu na to, że mniej pacjentów może być przyjmowanych na raz. Natomiast y, oczywiście pandemia nie jakby zdejmuje z nas obowiązku badania się.
Nazywam się Anna Cwalina, studentką trzeciego roku pielęgniarstwa.
Jest Pani bardzo młodą osobą, ale świadomą tego, że Trzeba się badać, trzeba właśnie pamiętać o tym, że, że nawet młode osoby mogą chorować na raka piersi.
Dokładnie tak. Profilaktyka przy nowotworach piersi jest niezwykle ważna. Tutaj kluczowym elementem jest właśnie samo badanie piersi i dzięki temu możemy naprawdę zwiększyć swoje szanse na całkowite wyzdrowienie i wyleczenie. Samo badanie piersi e, trochę było nam przybliżone na badaniach fizykalnych na pierwszym roku. I od tego czasu stało się to taką świadomością, że po prostu powinno się to robić. I nie tyle co nawet określanie, y, samo badanie piersi, ale zwracanie uwagi na węzły chłonne pachowe, które też mogą bardzo dużo powiedzieć o nowotworach piersi.
Jeśli chodzi o diagnostykę, wprowadzić regularne samobadanie i też na takiej podstawie, zresztą jest to jedno z badań, które daje największy odsetek znalezienia zmian w obrębie gruczołu piersiowego, ale jednocześnie z zachowaniem wszelkich zasad, jeśli chodzi o zabezpieczenie przed wirusem, czyli z zachowaniem wszystkich zaleceń Głównego Inspektora Sanitarnego. Wykonywane są badania mammograficzne, wykonywane są badania U S G piersi. Oczywiście, że mówię, mniejsza liczba lekarzy czy wizyty odwoływane z dnia na dzień, bo się okazuje, że ktoś jest z kontaktu z osobą pozytywną i musi sam, ma nałożoną kwarantannę i sam musi odczekać okres czasu, żeby sprawdzić, czy nie zachoruje. Więc na pewno jest to duże utrudnienie, ale nie jest tak, że zostaliśmy totalnie bez możliwości diagnozowania czy leczenia. Na pewno jest to duży problem dla osób, które są w trakcie leczenia, przede wszystkim te, które są, mają nałożoną kwarantannę bądź izolację, ponieważ nie mogą wyjść po to, żeby uczestniczyć i przyjąć kolejną porcję chemioterapii czy radioterapii, tak jak jest to planowane. Także na pewno zaburzenia w procesie leczenia występują i występować będą.